W dzisiejszym odcinku zostałem dziewczyną! Od bycia chłopakiem do bycia dziewczyną!
Jestem słodką dziewczynką.
To było chore!
Wszyscy się ze mnie śmiali.
Pa, pa, ptoszku! Oglądaj odcinek do końca, zostaw like, aby mama dała ci tysiąc Robux. Napisz w komentarzu dziewczynka, a przy mnie serduszko odpiszę i zapraszam do filmu!
Wszystkiego najlepszego, synku!
Ha! Mówiłem wam to sto razy! Jestem dziewczynką! Chciałem różowy prezent i różowy balonik! Czemu mnie nie słuchacie?
Mój syn nigdy nie będzie dziewczynką! Jesteś chłopcem albo wyrzucę cię z rodziny!
Hej! Zostaw go!
Nie! I nie broń go!
Kochani, jestem ona! Czyli
Dziewczynka!
czego wy nie rozumiecie?
To koniec przyjęcia! Głupi dzieciaku!
Przepraszam, synku!
On tego
Nie rozumie!
nie rozumie? Jestem dziwakiem? Czemu? <laughs> Tydzień później. O, co dzisiaj ubrać? Hmm, hmm. Może czarną spódniczkę? Niebieską! Obie spódniczki! Ha, ha! Ale ja nie mogę tego nosić. Znowu będę
Bulowana!
i wlecę do śmietnika.
Ale pójdę spytać mamusi.
Mhm. Mamo! Mamo!
Proszę, nie idź.
Czekaj, co się dzieje?
To koniec! To przez niego!
Czekaj!
Co? Nie, proszę.
Ale tato, gdzie idziesz?
To nie twoja wina, Lili! Nienawidzę go!
Hej! Czytam jej!
Dopóki się nie zmieni, nigdy mnie nie zobaczycie!
Ale tato, mówiłem sto razy!
Nie jestem chłopakiem.
Jestem dziewczynką w ciele chłopaka!
Czego?
Nie rozumiesz!
On po prostu jest chory.
Nie! Nie jestem chory!
To wy jesteście chorzy.
Mój syn by nie założył spódniczki!
Czekaj, tato! Żartujesz sobie! Tato, proszę, wróć! Zmienię się!
O, o.
Moja mama płacze!
I to moja wina.
Proszę, wróć mężu!
Mamo, wiem, że to nieodpowiedni czas, ale
Którą sukienkę ubrać do szkoły?
Nie martw się!
Poradzimy sobie!
Hmm, hmm.
Czarna lepsza!
Tak, tak! Dziękuję, mamo! A teraz szybko, bo zaraz szkoła! Perfekcyjnie!
Jestem urocza!
Ale to brzmi jak szkolny autobus! Ua! Hadzia!
Dlaczego ty nosisz spódniczkę? Dziwak!
Hej! To było
Niemiłe!
bo jestem dziewczyną!
Nie kłam!
Jesteś chłopakiem! Nie, nie, nie! Okej, wyjdźmy z busa! Dziękuję, Meksiko!
Nie ma problemito!
Ale to kolejny dzień w szkole! Ha!
Mam test! Wejdź do damskiej toalety i zobaczymy, czym jesteś!
O, tak! Patrz na to! A, troszeczkę się boję! A! Bum, au, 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 au!
Kręci mi się w głowie!
Cięcie!
Ha!
Jesteś chłopakiem!
Nie, nie jestem!
Pa, pa, ptaszku!
O, o, mam duże kłopoty! Au! Co jest? Mam dość, idę stąd! Mamo, mamo! Posłuchaj, to ważne!
Witaj, synu!
Tak, tak! Co to jest?
Moja broda!
Czekaj, to... Ale ty jesteś dziewczynką! Dziewczynki o, nie mają He, he.
Brody! Jeżeli jesteś dziewczynką, to ja jestem chłopcem!
Mamo, ale to tak nie działa! Jesteś dziewczyną!
Ehe.
Ale mamo, ja nie mogę tego znieść! Chcę mieć operację!
Czekaj, co?
Na pewno? Tak, tak, to moje marzenie!
Proszę! Okej, pójdziemy do lekarza jutro!
Naprawdę, naprawdę?
Tak, tak, nie kłamię!
Więc to prawda, w końcu
Będę dziewczynką!
Ha!
To jest mój dom!
Bobux! Ogarnij się, to jest mój dom! Bobux! Eee. Ale okej, mamo, dobranoc! Następnego dnia! Jesteś pewny, że chcesz to zrobić? Tak, tak, to moje marzenie! To będzie długie, od dwunastu do czternastu godzin!
Na pewno.
Tak, tak, będę
słodką dziewczynką. Okej,
zacznijmy! Operacja udana!
Au!
Wszystko mnie boli!
Będziesz zdrowy za dwa tygodnie!
Nie rób nic
szalonego! Spokojnie!
Ale tak, jestem dziewczynką! Dwa tygodnie później!
Dziękuję za zakupki!
Tak, tak, dziewczęce Takie jak ty!
ubranka!
<laughs> Eee, kto to
jest?
O, dziewczynki, dawajcie torby! <laughs> Haha, teraz!
Czekaj! Zejdź z moich oczu! Zejdź z moich oczu! Głupku! Ua!
Przegryw! Jestem silną dziewczyną! Może teraz na balet!
Na balet? To bardzo Tak, tak!
dziewczęce! Czas na balet!
Jestem
Gotisia!
Jesteśmy na miejscu! Będę
tancerką!
O!
Zapomniałam telefonu! Zaraz wrócę!
Tak, tak, nauczycielka tańca. Dziwne! Mhm. Kochani, to on! Szkolny buler!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Mam!
Czekaj, mam halucynację! Goti, co ci się stało?
Nieważne! Hi, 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 hi.
Co ty tutaj robisz?
O, chcę zostać tancerką!
Balet, ale to dla dziewczyn!
Ale ja jestem dziewczynką!
Przestań łamać!
Ho!
Papa, ptaszku!
Au!
Moje urocze ciało!
Papa, przegrywie!
Co jest? To jest nie fair! Poczekaj, to...
Okej, czas na siłownię!
Mamo, skąd ty masz mięśnie?
Jesteś gotowa?
Eee, Um, jednak nie. Ale jutro jest ten dzień. Zdejmę bandaże i zobaczę twoją piękność. Następnego dnia. Okej, kochani, dzisiaj jest wielki dzień. Koniec z bandażami. I zobaczę swoją piękność. Okej, okay, czekaj, co? Jestem piękna. Czas na szkołę, ale nikt nie może mnie rozpoznać. Przebranie, <laughs> haha, perfekcyjnie. Jestem słodka. Chodźmy do mamusi. Mm-hmm. Hej, mamo, tato.
Przepięknie.
Mamo, ty wyglądasz jak tata.
Jestem mięśniaczką.
Ale chodźmy do szkoły. Chadzia!
Różowiutki.
Ła! Ła! Bum! Ale okej, nie mogą mnie rozpoznać.
Hehehe. Co to za przepiękne dzieło!
Zakochałem się!
Cofnijcie się, pajace! To moja dziewczyna!
Czekaj, co jest?
Hej, kochana, może jakaś randeczka?
Ze mną na randkę?
Tak, tak, kocham cię!
Czyli jestem słodka, piękna i dziewczęca.
Tak!
Ale ty wiesz, że jestem goti.
Poczekaj, co?
Tak, tak. <laughs> Jestem dziewczynką.
Śmierdzisz!
Po co?
I ta maska!
Ty lubisz chłopców?
Nie wiedziałem, buli.
Nie, to nie tak!
Poczekaj, co? On ich właśnie goni?
To dziwne.
Mhm. O, o, tato?
Goti, zmieniłem zdanie!
Poczekaj, co?
Możesz być dziewczynką!
Tak właściwie to niepotrzebny mi tata.
Bo moja mama jest dwoma w jednym.
Ale tato, musimy porozmawiać. Ale jestem różową małą księżniczką.
Tak, tak. A ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu i do następnego filmu. Pa, pa!
Ha, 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 ha. Ewa.